Cześć wszystkim, ja jestem Piotr i przedstawię wam dzisiaj Glera, Allaya i Copper Golema. Są to nowe moby, z których jeden zostanie dodany do Minecrafta w jednej z nadchodzących wersji. Który mob zadecydujecie wy już w sobotę podczas Minecraft Live. Zapraszam! Glare to latający mob, który nienawidzi ciemności. Kiedy w okolicy Glera pojawi się gracz, Glare zacznie latać w ciemne miejsca, gdzie mogą pojawiać się potwory. Zacznie wtedy syczeć, aby pomóc nam odnaleźć i oświetlić takie miejsca. Nie wiemy dokładnie, gdzie będzie się pojawiał, patrząc jednak na jego wygląd, może być to jeden z biomów pełnych natury i roślinności. Jeśli chcecie zagłosować na Glera, musicie jeszcze pamiętać, że w jeden osiemnaście potwory będą mogły pojawiać się tylko i wyłącznie w kompletnej ciemności, czyli na zerowym poziomie światła, gdzie teraz na jeden siedemnaście i wcześniejszych wersjach potwory mogą pojawiać się nawet na siódmym poziomie światła. Allay jest latającym mobem, który uwielbia bloki dźwiękowe oraz zbieranie przedmiotów. Jeśli dacie Allayowi jakiś przedmiot, będzie on szukał tych samych przedmiotów leżących na ziemi w okolicy. Będzie on szukał tylko i wyłącznie tego przedmiotu, który mu daliście, do momentu, jeśli nie dacie mu jakiegoś innego przedmiotu. Możecie mu dać także niestakowalny przedmiot, ma on jednak tylko i wyłącznie jednego slota na zbierane przedmioty, więc za jednym razem będzie mógł zebrać nie więcej niż sześćdziesiąt cztery przedmioty stakowalne lub jeden przedmiot niestakowalny. Kiedy postawicie blok dźwiękowy, Allay pozostawi przy nim znalezione przez siebie przedmioty. Allay będzie posiadał także specjalną interakcję z blokami dźwiękowymi, możliwe, że będzie to coś w stylu tańca papug. Zobaczymy. W przypadku Allaya nie mamy również informacji na temat jego spawnowania. Wiemy jednak, że jego wczesne prototypy były związane z Netherem. Copper Golem to ostatni z trzech mobów, na którego będziecie mogli oddać swój głos. Będzie go można stworzyć z miedzi. Z jakiej ilości? Tego jeszcze nie wiemy. Copper Golem będzie losowo wciskać miedziane przyciski. No właśnie, wraz z golemem do gry zostałyby dodane miedziane przyciski. Ze względu na to, że taki golem jest stworzony z miedzi, utleniałby się. Na najwyższym poziomie utlenienia stanąłby w miejscu i przestałby cokolwiek robić. Byłby po prostu swego rodzaju statuą. Podobnie jak w przypadku bloków miedzi, użycie siekiery lub uderzenie pioruna usunie utlenienie z Copper Golema. Niestety nie poznaliśmy zbyt wielu szczegółów co do Copper Golema, może się jednak niestety okazać, że będzie działał tak samo jak dowolny mob chodzący po płytkach naciskowych. Mam jednak nadzieję, że będzie on czymś więcej. No dobra, wybraliście już swojego ulubionego moba, przynajmniej mam taką nadzieję.
Jak możecie na niego zagłosować? Głosowanie odbędzie się w sobotę szesnastego października w trakcie transmisji Minecraft Live. Nie znamy niestety tutaj dokładnych godzin. Możemy się jednak spodziewać tego głosowania pomiędzy godzinami siedemnastą a dwudziestą czasu polskiego. Aby zagłosować, musicie posiadać konto na Twitterze. Nie martwcie się, możecie je zrobić w każdej chwili i jest to oczywiście darmowe. Podam wam w opisie link do oficjalnego Twittera Minecrafta, także będziecie mogli tam od razu zajrzeć. Jeśli natomiast jeszcze tutaj chodzi o moją osobistą opinię, moim zdaniem Allay będzie zdecydowanie tutaj najciekawszym z mobów. Gdyby jednak do gry został dodany Glare, również myślę, że nie byłbym jakoś bardzo z tego powodu niezadowolony. To już by było na tyle, jeśli chodzi o nadchodzący Mob Vote. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i uzyskaliście kilka nowych informacji na temat nadchodzących mobów. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału i polubienia tego filmu. Ale tak, to by było na tyle. Życzę wam miłego dzionka i cześć, cześć!